Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali na temat związany z rynkiem jajek na miesiąc maj 2025. Wiem, że jeszcze trochę czasu zostało, natomiast trzeba by było co nieco na ten temat powiedzieć. Więc zapraszam do oglądania. Jak jakieś pytanka macie, coś byście chcieli wiedzieć, to też piszcie śmiało w komentarzu. Pomogę, odpowiem. Po kolei, słuchajcie, jeżeli chodzi o jajka, to najlepiej sprzedają się jajka wielkości M i wielkości L o jasnej skorupce. Najwięcej których, słuchajcie, niestety, ale nie schodzą, to są jajka wielkości S i XL. Najwięcej jajek sprzedaje się w województwie mazowieckim i wielkopolskim, najmniej obecnie w podlaskim i śląskim. Pamiętajcie, że to są tylko dane uśredniające na miesiąc kwiecień i prognozujące na miesiąc maj, także nie ma pewności, że na pewno tak będzie, ale podaję Wam statystycznie, jak może to wyglądać, więc średnio można tak powiedzieć. Jeżeli chodzi o wschód, jajka, słuchajcie, cały czas do nas przyjeżdżają z Ukrainy, tych jajek przyjeżdża bardzo dużo, są to ilości całosamochodowe, całotirowe, słuchajcie, paletowe, więc tych jajek jest dość sporo. Mamy nadwyżkę jajek. Była sytuacja w zeszłym miesiącu, że baliśmy się, że tych jajek nie wystarczy, bo tam ptasie grypy i tak dalej. Jest, słuchajcie, w tym momencie nadmiar jajek, trochę przyjechało, trochę podkładaliśmy, a też przez wzrost cen trochę mniej tych jajek kupujemy, co jest bardzo zauważalne i to po prostu widać. Widać, że tych jajek nie kupujemy tyle, ile kupowaliśmy wcześniej. Więc jak to teraz może, słuchajcie, dalej wyglądać? Moim zdaniem po świętach, czyli w miesiącu maju, ceny trochę spadną. Nie będą już tak wysokie, jak były, ze względu na to, że ten boom jajeczny się skończył. Będą duże nadwyżki jajek, fermy do końca nie będą wiedziały, jak je sprzedać, więc trochę będą ceny obniżać. Ja nie mówię, że to będą duże obniżki, natomiast te 5-10 groszy nawet na sztuce może być. Oczywiście to są tylko prognozy, nie mamy pewności, że tak będzie. Jak na razie cieszę się, bo wszystkie prognozy się sprawdzały, których Wam mówiłem na kanale, ale generalnie jeżeli ktoś czeka tylko na to, że będą jakieś obniżki, to też pewności do końca nie ma, więc lepiej te jajka kupić teraz. Pamiętajcie, co ważne, jeżeli ktoś chce zakładać jakąkolwiek hodowlę, bo też chcieliście, żebym Was przestrzegł, więc chcę Was przed tym przestrzec. Planujecie zakładać hodowlę, rozwijać się, hodować kury na zarobek tak zwany, to warto by było wcześniej sobie znaleźć rynek zbytu. Jeżeli tego rynku zbytu nie macie, nie zaczynajcie hodowli. Dlaczego? Dlatego, że możecie się naprawdę bardzo na tym przejechać. Jajka kupuje każdy, ale ludzie, którzy sprzedają te jajka, mają wypracowany rynek. To nie jest tak, że nagle wy sprzedając jajka, wszyscy będą do was stawać i od was kupować, dlatego że bardzo często jest tak, że po prostu ci ludzie mają swoich innych ludzi, od których ten towar kupują. I może się okazać, że nie będziecie mieli klientów. Dlatego warto wcześniej po prostu to sprawdzić, zweryfikować i zobaczyć, czy wam w ogóle jako hodowcom się to wszystko będzie opłacało. To taka rada ode mnie, przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o popyt na jajka, to on cały czas będzie, trochę się zmniejszy właśnie w tym okresie maj-czerwiec, właśnie ze względu na to, że no, tych jajek będziemy mieli, lekko mówiąc, dosyć po Wielkanocy, ale w zeszłym roku też tak było, jest tak praktycznie co roku, dlatego nie ma się czym przejmować. To nie tak, że nie chcemy tych jajek jeść, tylko po prostu będzie się ich sprzedawało systematycznie mniej. Jajka w sklepie typu Biedronka, słuchajcie, już są po 13 zł i to są jajka praktycznie tego najgorszego sortu. Ja wiem, że to wolny wybieg, ale sami wiecie, jaki to jest wolny wybieg. Dlatego bardzo często może się zdarzyć taka sytuacja, że ktoś tam na targach, bazarach, giełdach będzie ceny podwyższał, a ktoś będzie ceny obniżał. Też może do tego dojść, bo na przykład jeszcze cen nie podwyższył. Natomiast z moich obserwacji wynika, że cena jajek w górę już nie pójdzie. Chyba że indywidualnie ktoś podwyższy, natomiast w hurcie czy na rynku ta cena po prostu już w górę na pewno nie pójdzie. To ile mogli podnieść, to podnieśli. Teraz jeżeli już, to będzie taniej. Także to na pewno na plus. Ta panika i te nerwy się skończyły. Myśleliśmy, że to potrwa dużo dłużej, ale udało się sytuację opanować. Trochę też mi się wydaje, że media, słuchajcie, tutaj nadmuchały i zrobiły sporą robotę. A wcale do końca tak źle nie było i to jajko na rynku było. Mówię, był ten boom, bo każdy chciał na ostatnią chwilę, sami dobrze wiecie, najlepiej jajko jednodniowe, świeże i żeby ta kura zniosła tego samego dnia, co klient otrzyma. Natomiast no, tak się po prostu nie da. To nie jest tak, że na Wielkanoc kury znoszą dwa razy więcej, a potem się zatrzymują i znoszą mniej. <clears throat> A nikt też przed Wielkanocą nie będzie przez to, że jest większy popyt na jajka, kupował więcej kur, żeby potem z tymi jajkami zostać. Dlatego ja i też inni już od dawna mówili, że jeżeli ktoś planuje, warto te jajka też kupować wcześniej. W sklepach jajek nie brakuje, nawet gdzieniegdzie, słuchajcie, się pojawiły przed Wielkanocą jakieś tam promocje, jakieś tam obniżki, natomiast w większości no, ceny poszły w górę, co też widać, że tak jak wspominałem na początku odcinka, ludzie aż tyle jajek teraz po prostu nie kupują ze względu na to, że jest trochę drożej, a to mimo wszystko się odbija. Ktoś powie, a złotówka w tą, w tamtą, ale jak sobie popatrzycie na inne produkty, to zaraz się robi 30-50 zł, a dla ludzi to nie jest mało, jak ktoś robi zakupy, powiedzmy większe raz w tygodniu. Dlatego Ważne jest to, słuchajcie, żebyśmy my jako hodowcy trzymali jakość i uważam, że pod tym względem wszystko będzie dobrze. Ja <clears throat> nie spotkałem się z sytuacją, to znaczy po rozmowie z paroma ludźmi doszliśmy do wniosku, słuchajcie, że ten popyt na jajka może się jeszcze zwiększyć, ale tak jak wspominałem, to już będzie po okresie wakacyjnym. Natomiast do tego okresu wakacyjnego, powiedzmy, to będzie taki sezon leniwy, kiedy ludzie będą kupowali, ale te ilości nie będą zawrotne. Nadwyżka jajek cały czas będzie. No i ten najgorszy okres praktycznie już przetrwaliśmy. Odcinek pewnie wrzucę jeszcze przed Wielkanocą, tak mi wyjdzie. Natomiast tak jak mówię, już od razu informuję, że maj raczej będzie spokojny, tutaj nic złego się nie wydarzy. Co na minus? No, na minus, słuchajcie, to, że cały czas wspomagamy te wielkie korporacje wschodnie. Tutaj nie zarabiają mali rolnicy, tylko właśnie wielkie fermy. Fermy jajeczne też aż tak nie powstają. Ludzie kurki na jajka jak już kupują, to dla siebie, natomiast nie tworzą wielkich ferm, bo to wielkie ryzyko i wielki kapitał trzeba wpompować. A tak jak widzieliście, wystarczy jakaś tam ptasia grypa, która była, nie było, zwał jak zwał, każdy ma swoje zdanie. No i się okazuje, że trzeba pół tej inwestycji po prostu szybko zamykać. No, bardzo słaba sprawa i warto by było wcześniej po prostu się zastanowić nad tym, w którą stronę to zmierza. Na dzisiaj tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że pomogłem. Prognozy jakieś tam pokazałem, powiedziałem wam, jak to będzie wyglądało. Dajcie znać w komentarzu, czy się zgadzacie, czy nie. Jaki byście chcieli kolejny odcinek, to nagramy, przedstawię wam co i jak. No i będziemy sobie dalej, moi drodzy, działać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.